Siemanko, witamy się w poniedziałek z rana. Witam was serdecznie. <laughs> Jak w teleranku, czy co, nie, 5, 10, 15 chyba, czy inne jakieś tam dla dzieci były kiedyś wynalazki, to tam <laughs> literowali dorośli ludzie, żeby te małe dzieci zrozumieli. No, dobra, ty, dawaj, nie, czekaj, poniedziałek, 30, okej, mamy 30, a imienin nie ma nikt, <laughs> także wszystkiego dobrego, Michaś, kurde, niech będą dzisiaj twoje imieniny. Kury mają takie błoto, że tutaj, kurde, aż żal świni nie wpuścić. No, ale świni nie ma. Aż strach hodować świnie jak z kozami, gdzie <laughs> weterynarz, nie wiem czy to mówiłem, mówi mi, że i to nie raz, że kozy to pierwotne, nie, prymitywne stworzenia są, jeśli chodzi o hodowlę, nie? <laughs> Czyli, że są no tak jakby niezniszczalne, odporne mocno, wiecie o co chodzi. I na głód, i na suszę, i na choroby, i na wszystko. Tak jakby chciał mi dać do zrozumienia, że tutaj wykazałem się nie lada talentem, że mi w tak krótkim czasie trzy kozy kurde padły. Dobra, się nie śmiejemy z takich rzeczy, tutaj śmiechu nie ma, poważna sprawa. Miejmy nadzieję, że wszystko zostało odkryte co do odkrycia w tej kwestii, że działania, jakie podjąłem wspólnie z weterynarzem, dadzą jakikolwiek skutek pozytywny. Kurde, no. Ciekawe jak to będzie. Kto by się spodziewał? Przecież to przez ile? Przez prawie 2 lata tak bezproblemowo wszystko, kurde, elegancko grało. A tu nagle problemy. I to nie lada. Bo jakbym chciał wymyśleć, to bym wymyślił, że któraś padnie koza. Ale 3? To bym tego kurwa nie wymyślił. Mimo że pogoda się poprawiła, to kóz nie będę wypuszczał. Przynajmniej na czas terapii. <clears throat> No, bo są odrobaczone po raz kolejny, tak? Więc tutaj niech one to wszystko zgubią. No i te zastrzyki, nie? No, więc myślę, że ja tutaj zostawię. Po wszystkim wyczyszczę dwie koziarnie. I tyle, nie? No, nie będę wypuszczał, no bo kurde, ale to już naprawdę jest przegięcie wszystkiego, żeby koza nie mogła na pastwisko wychodzić. Ty, bo trawa rośnie, ona nie może jeść tego, bo jej zaszkodzi, zdechnie. No, dużo białka ma trawa. Mają siano, mieszankę, znaczy te gniecione zboże 2 razy dziennie, rano, wieczorem. Wodę cały czas mają. I pastwisko, nie za bogate, bo tam to chwasty jakieś tam trawa, żadna koniczyna. No i żeby, no nie chce mi się wierzyć, że takie coś rozbraja kozy, nie?
Jak to jest perełka? Kurde. Mleka za mało piły może. A? <laughs> Dzisiaj to ile opierdzieliła ty? Z prawie 0,7. <laughs> Z rana. Naraz. O, to jest kurde koza. Cię do żadnej roboty nie wezmą, ty. Przed robotą będziesz tyle piła. Mniej trochę pij. O, dziś już pozwolę sobie wietrzyć. Nie ma wiatru. Deszcze nie padają. A tu kurczak wymaga przewietrzenia, proszę państwa. Sypnęło mi się dzisiaj na bogato 3 wory. 70, 75 kilo. No. Uzupełniam zbiornik. Tak więc tutaj nie wiem, ile minęło. Tydzień chyba niecały. Na prawie 200 litrów. Tak więc wszystko tutaj raczej ok jest. Wszystko w zdrowiu wygląda, że się chowa. Póki co. No i równo rośnie, nie? Więc tutaj może nie będzie jakichś większych różnic. Chociaż koguty wiadomo pierwsze, a później kurki, nie? Koguty zawsze nawet kilogram większe są. Więc 2 tygodnie wcześniej bicie kogutów po prostu, nie? No. No tak się zastanawiam, ile mi tutaj, na ile miejsca mi tutaj starczy, nie? Żeby tych kurczaków wziąć drugą turę. Bo tutaj jest ponad 100, a myślę, że 140 może by dało radę nawet. Nie? 140? Może i ta. Ewentualnie, mówię, bym w lato otworzył troszeczkę na wybiegu, zagrodził i tyle. Dałoby się to zrobić. Chodzi o to, że mam paszę, nie? Więc będę musiał wykalkulować, co kupić, żeby paszy się pozbyć w lato, nie? Żeby ją skarmić, bo sam kurczak to kosztuje grosze, nie? Przy całym utrzymaniu, nie? No, bo tam ile? 3 złote? Może będzie taniej, chociaż wątpię. No, w wylęgarniach to tam dużo pewnie nie zdrożą, nie? Groszowe sprawy. A gdzieś przez pośredników to zdrożą, no tam 70 groszy chyba więcej zapłaciłem w tym roku, 3,20 bodajże za jednego. Na tym roku nie pamiętam, znaczy nie, nie było, ale ogólnie 2 lata temu chyba. To 2 albo 2,50 były, nie? A w tamtym roku 2 złote albo 2,50 właśnie w wylęgarni płaciłem. Tylko że to wiadomo, mniejsza ilość była brana, no bo co to dla wylęgarni jest 100 czy tam 150 sztuk pisklaka, nie? Jak oni mają tego tysiące. No. Trzeba tysiące brać. No, pod miastem fermę odwalić broilerów. No, kto by na to pozwolił? Chyba nie Bruno.
Co więcej z tej niedoli wam nagrać, ludziska, kurczę, zobaczcie. No, z 2/3 jednej beli poszło już, no ale to wiadomo, na początek wyścielone było, więc było zero ściółki. A samo dościelanie już dużo nie idzie. No, ale na jeden rzut broilera, no to belkę trzeba tak bezpiecznie policzyć, że trzeba, nie? O, widzisz, tutaj trzeba pomidorki podwiązać będzie, ale to na wieczór, to jest fajna robota na wieczór, kiedy już nic nie musisz. Chwalisz dzień i siebie za to, że znów nic nie zrobiłeś. <laughs> I se robisz jakieś takie, kurde, słabe roboty. O, tutaj, kurde, będą ładne pomidory, mi się wydaje. Fajna ziemia tutaj może być. Co tutaj było w tamtym roku? Brudzielska, już nie pamiętam. Ogórki próbowałem chyba tutaj mieć. Bo papryka była w tamtym. Co tutaj było? Weźcie, przypomnijcie. Ogórki na pewno, bo są te, nie? Sznurki. I to tak wyszło, że za dużo ich nie zebrałem, bo choroba zaraz weszła. Późno wyrosły pewnie. I co? No i nie wiem, może słabe te ogórki były. Słaba tutaj ziemia, czy coś za gorąco, może nie wiem, się nie znam. No, ale papryka powinna wyjść luks, bo z 2 lata temu tutaj była. To wyszła spoko, nie? Dużo zebrałem tej <laughs> ghost chili do dzisiaj. Do dzisiaj mam tego zapas, nie? Więc w tym roku w ogóle nie mam ostrej papryki wysadzonej. Tylko słodka. No zobaczcie, jak tutaj czyściutko, kurde. No. Widzisz, to Matinka się nie podzieliłaś, kurde. Ty już od dawna stosujesz... Nie, wietrzymy dzisiaj wszystko. Ty od dawna już stosujesz te czarne folie. No. Już ty wiedziałaś dawno, że to, kurde, dobre jest. Nic nie powiedziałaś, a ja tu się męczyłem, kurde. O, rośnie ten winogron. Niektóre, kurde, słabiej, niektóre nie wiem, czy jeszcze się wyrosną, czy się nie wyrosną one. Tak jakoś. Ale większość rośnie, nie? Tylko skosić je będzie trzeba, przyjdzie pogoda. Zobaczcie, ile rzepaku. O, pokażę wam z bliska, bo ktoś coś napisał. O! A to nie jest to, co ty pisałeś. To jest w ogóle co innego. Zobacz na to. O! To jest inny chwast. Widzisz? Z bliska, wyostrz. Dziki rzepak, kurde, wyostrz to. Już ten aparat chyba coś świruje, może za dużo razy spadł telefon. No, tak to wygląda. Piszcie, co to jest. Ognicha, czyli rzepak dziki, kurde, nie wiem. Abi, chodź. Idziemy. Tylko buczy. Tyle pszczół. Siedzi, lata.
O. Wszystkie moje. A szkoda by było teraz kręcić, kurde, poczekaj. 2 dni i będziesz miał zalane. Chodzą ładnie, a to dopiero zaczyna kwitnąć. Żeby tylko pogody było z 2-3 dni, no to nazbierają trochę z tego, myślę. A za chwilę w niektórych miejscach, gdzie lepsza gleba, to zobaczcie, facelia będzie kwitła. Dosłownie po tym pożytku facelia od razu pewnie będzie. Żeby tylko była pogoda, no to kurde, nazbierają może. A? Zobaczycie, tak to ogarnę, że człowieku, parę lat będę miał, kurde, miodu beczki całe. 30 będę woził. Ku chwale farmy! O, tutaj by się przydało, ale dają radę. Wyjąć te, nie, bo są otwory małe jakby. Przynajmniej dla tamtej rodziny. Ale pyłku ciągają ile, kurde, poławiacz tam by zainstalował, mam. Poławiacz. By się ubrał, bym wziął, szybko przyczepił. Nie ma lądowiska, więc prosta robota by była. Może i tak zrobię. Ale z drugiej strony przeszkadzać im. Teraz, jak po tylu dniach, kurde, jest pogoda. Weź ty się uspokój może. To ci to z plastiku jest ten poławiacz, ci się nie rozpuści. Tutaj mamy tą rodzinkę z odkładu. Ona może nie chce się zbytnio bujać, bo ma ciasto, nie? Więc ma co robić. Ale to nie o to chodzi. Ona na miód nie jest teraz, więc niech sobie tam układa życie od nowa. O. Ładnie, ale noszą tego pyłku, ty. Może brakuje, ta rodziny się rozwijają. Ten pyłek potrzebny jest tutaj. <laughs> Chyba ta rodzina teraz najsilniejsza będzie. O, a ta podzielona. Zobaczcie, ile tutaj pszczoły jeszcze jest. To stąd uciekły one. No, się podzieliło, a tu nadal tej pszczoły jest trochę. Oby matka była, to będzie wszystko w porządku. Zobacz, profesor już tu ogarnia temacik. Widać? Nie widać. Pomalowałem to wszystko z dołu. Tak tylko. I się nie spodziewałem, że będzie tak dobrze. Płyta jest zdrowa, bo jest właśnie, nie jest od ziemi, tylko jest tutaj drewno dookoła, nie? Także to jest ok, nie trzeba tego zrywać. I tutaj myślę, że nic nie będziemy więcej ściemniać. Damy stópki tylko dosyć wysokie, a tutaj już wszystkie boki będą tak zrobione, że będzie kapka, woda nie będzie zachodziła. No, jeszcze raz przesmaruję tylko boki, na to płyta pójdzie. Znaczy ta sklejka. Dobrze zaimpregnować i wytrzymie, wytrzymie. O, Zobacz, z czego profesor ogarnia nóżki. Cyk. I mamy porobione. O, a tutaj to jeszcze murarki będą się gnieździły. <laughs> Hehe, kurde. No, będzie elegancko, w zgodzie z ogrodem, tak nazwę ten projekt. O, tak będzie. Pamiętaj, każda płyta jest dobra, bo jest trwała, o ile dobrze zabezpieczysz, trzeba się znać najpierw. Buduj z farmerem! Przypomniało mi się, że mam jeszcze trochę plastiku. Zobaczcie, jaki tutaj piękny jest plastik, jakieś tworzywo sztuczne, bardzo giętkie, fajne, cienkie, lekkie. I jaki piękny kolor, toż to pszczoła oszaleje, od razu z 10 kurde pasiek się zwali do tego ula. Ta, to będzie piękne. Tak więc białe użyję od strony północnej, czyli tam, gdzie się dogląda, a front i boki zrobię z tego, o ile starczy, nie? Front na pewno, a boki się zobaczy. Także nie będę musiał używać fajnego materiału, tej sklejki cienkiej, bo ona jest elegancka do środka, w środku użyję, nie? Płytę trzeba całą zakryć będzie. Żeby drewno było, żeby to wyglądało ładnie, było, wiecie o co chodzi. To tam od razu dodam ten. Albo nie, tam będzie zatwór, a tu ocieplone? Nie ocieplone, czyli będzie trzeba. To może z dwóch stron zrobić. Po co z dwóch stron, jak nie będziesz gniazda trzymał z dwóch stron? Ale ul może być na dwie rodziny wtedy, ty. Wylotka nie ma. Mógłby zrobić. O tutaj, o, od zachodniej. Na dół trzeba przykleić tak samo. Sklejkę wyczyścić. Patrz, kurde, profesor mateczki chyba podawał. Zobacz, ty. O, ile kosztowało? 26.05. Klatka się nada. No. Będę miał ten na matkę. Jak następnym razem mi się zroi, tylko ją wygotuję. Zapięcia nie ma. A, bo się odłamuje chyba. Może się kupuje takie, że tutaj widać, że to nie było wytego. Wyłamywane, plomba. No, widzicie, ostatnio mówiłem, że klateczkę trzeba sobie sprawić. I mam. Proszę, jak pięknie dzisiaj chodzą. O, temperatura 17 chyba stopni miało być. I tamte wszystkie moje. Kurde, że jak tu ominąć, one czasem lubią przeatakować. O, coś im się nie podoba czasem. O, uciekinierzy też od dużo tej pszczoły tam jest. Szybko, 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 szybko. O, zobacz. Tutaj w cieniu może temu troszeczkę jakby słabiej, ale też ich jest. A zobacz, to moment, tam to chyba nawet nie będę szedł. O, i tamten ostatni ul podzielony, nie? Stamtąd uciekło i zobaczcie, tej pszczoły jest tam. Myślę, że Że kurde, dobrze, że się podzieliły. <laughs> Nie, no dobrze, że nie uciekły, nie? Bo jakby uciekły, to duża strata była. Młoda mamuśka. Ładnie, najlepiej z trzech odkładów się przecież rozwinęły. Więc no, jest nadzieja, że będzie dobra rodzina. Się zobaczy. A ja już jestem na etapie tutaj frontu. Jest zrobiony właściwie. Teraz tylko dwa boki obłożyć, rogi zabezpieczyć. No i tak jakby będzie tutaj zrobione od zewnątrz. No później wiadomo, malowanie. Trzeba przemalować. Dół jest zrobiony, zabezpieczony, więc zostanie już wtedy tylko dach. A może by tu się pokusić o rufę, ale ona płaska, blacha będzie lepsza, się zagnie. No. Blachę jakoś znajdziemy, położymy blachę. Rączki dorobimy, bo on jest ciężki, więc żeby było można jakoś to złapać. No. I tyle. I na miejscówę. A nie, w środku jeszcze. O kurde. O! Takie rzeczy, takie manewry, człowieku. Elegancko wyszło, co? No, wszystko zabezpieczone naokoło. Tak więc jest spoko. Ta. Zanim tutaj, a chociaż może bym pomalował, to akurat wyschnie, bo się śpieszę, póki nie pada, a zanosi się, że coś będzie. Trawa wyschła, więc trzeba traktorek wziąć i skosić kurom zieleninę. No, ale to jeszcze można szlifnąć i kurde pomalować. Aha. Czy nie? Nie, tam. <laughs> Szał królika, tak zwany. Nie ma znęcania się. O, świeżynka. Masz, królik. Nie panikuj. Zobacz, jak kotka czuwa. <laughs> Ja wiem, że tędy po murku cyk, cyk, cyk myszy zasuwają od klatek do klatek. Ale może nie ma, albo złapała parę razy i od czasu do czasu przychodzi i tutaj czeka. Pilnuje swoich młodych. Tutaj to jej rewir jest, ten budynek. Co, Uszak, dobra zielenina? Raczej ta. Pasuje. Aż uszy się trzęsą. Zobacz. Kotka, ty królików nie jesz? Już one duże w miarę. Tatę do odsadzenia. No to jeszcze dzisiaj niech zjedzą i może na wieczór wywalę. Się zobaczy. O, te tak samo. Ale tylko dwójka już to nie przeszkadza.
No, a ciekawe jak tu nie sprawdzałem już chyba 2 dni. Ten wykot należy sprawdzać, wiecie. Bo każdy martwy w gnieździe zabiera ciepło, nie? A w lato to w ogóle muchy, wiecie, robactwo. O, to trzeba luknąć. Zobaczyć. Może już nic nie żyje, żyją. Czarne. Ile ich było? 5 albo 6. Raz, 2, 3, 4, 5. Wszystko żyje. Dobrze, no to nie przeszkadzamy. Teraz zielonka wchodzi, bo chyba z 2 dni nie było przez te deszcze. Nie było kiedy ukroić. Spójrz, na co benzynę zamieniamy. Skoszony trawnik. Jaja jak berety. Całe wiadro. Brudne, bo się używa to, co pod ręką, tak jak widać po ulu, proszę państwa. Przyszło badziewie, a jest kurde sukces. Tylko wytrę zaraz, bo pokapało. Zobaczcie, jaki piękny kolor na ule jest machoń. O, zobacz, tutaj była taka bardziej surowa deska. Zobaczcie, jaki on będzie ładny. Kurczę, ty. Normalnie jakby z jakiego machonia zrobił ul. <laughs> O, fajne, fajne. Tylko powycieraj te zacieki. No, takie rączki się robi, kurde, lite drzewo, człowieku, to jest dębowy stół. Znaczy dębowy stół z tego był, to były nogi. O, i trzyma dłużej ode mnie, zobaczcie, nawet złote wkręty z YouTube'a wstawiłem, żeby pszczelarzowi jak zobaczy, jak to zrobiłem, żeby gul skoczył aż. Abi, co tam? Królik żre? Oczywiście trzeba zabezpieczyć musowo. O człowieku, kurde ty, się postarał, jak nie ja. Normalnie, o, zobacz, wszystko elegancko jest, się wydaje, jak nowy ul, normalnie 500 jak nic trzeba wziąć, no w środku jeszcze nie odnowione, ale w środku zrobię, to będzie z 900 albo do 1000.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.